Zapewne każdy z Was przynajmniej raz słyszał historię ludzi uprowadzonych przez obcych, słyszał o teoriach spiskowych związanych ze strefą pięćdziesiąt jeden. A z racji tego, że dzisiaj jestem w Nevadzie i jestem blisko strefy pięćdziesiąt jeden, mogę Wam powiedzieć, że takie miejsca istnieją naprawdę. No dobrze, nie wybrałem się tu ani szukać U F O, ani zwiedzać strefy pięćdziesiąt jeden. Nie wybrałem się też do Las Vegas, którego bardzo nie lubię. Wybrałem się w zupełnie innym celu, w inny punkt. A przechodzimy właśnie koło umocnień. Tutaj na skałach. Jesteśmy, albo właściwie jestem, na granicy Nevady i Arizony. Tutaj widać znak Witamy w Nevadzie. Ja teraz przechodzę do kolejnego stanu na piechotę. No cóż, idę tu razem z Wami. Nie mam pojęcia, jaki będzie z tego widok, chociaż z tego, co widzę, zapowiada się już naprawdę nieźle. Mamy informację, że wchodzimy na własne ryzyko. Brzmi zachęcająco. Powolu. Powoli coś zaczyna się wyłaniać. O! Jesteśmy, jestem, a wy razem ze mną na moście naprzeciwko zapory Hoovera. Zapora Hoovera to jest właśnie miejsce docelowe mojej dzisiejszej wycieczki. Nie jest ono daleko od, od Los Angeles, to jest około cztery godziny drogi samochodem.
Wprawdzie nie jestem typem turysty, na pewno nie będę tutaj zwiedzać, zwiedzał całej zapory. Można tutaj sobie takie wycieczki wykupić, są one tutaj organizowane, obejrzeć całą zaporę. Natomiast mnie bardziej interesuje zwyczajnie przejście, zrobienie kilku zdjęć i powrót do Los Angeles. Także wygląda to coraz lepiej. Mamy rzekę Colorado i całą zaporę. Chciałoby się powiedzieć, mają rozmach.
I won't let Satan blow it out. I'm gonna let it shine. I won't let Satan blow it out. I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.
Zmierzam już do samochodu, ale muszę wrócić, muszę to Wam pokazać. Mianowicie jesteśmy w Nevadzie i tutaj pojawiają się znaki, których prawdopodobnie nigdy nie spotkacie w naszym kraju, czyli w Polsce. Proszę bardzo. Nie wchodzimy uzbrojeni. Brzmi to śmiesznie, ale w Nevadzie dostęp do broni jest bardzo, bardzo łatwy. Tu właściwie można kupić broń, jak zwykłe produkty spożywcze. Ja teraz wspinaczka po schodach do góry, do samochodu, zjem coś i ruszam z powrotem w drogę do Los Angeles. Szybki przystanek na stacji benzynowej na dotankowanie, kupienie wody. Muszę Wam powiedzieć, że podróżowanie z takimi widokami za oknem to naprawdę niezła frajda, ale wciąż nic nie przebija klimatu Venice, Gold's Gym, oceanu i tej pięknej, piaszczystej plaży.
Urządzenia są już trochę wiekowe, ale to właśnie w tym jest najfajniejsze. To właśnie jest ten klimat tego miejsca.